Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie na kanale Kota w Pierniku dnia dwudziestego grudnia yy, o godzinie szóstej rano w tarotowym kalendarzu adwentowym. I kochani, dziś będzie runicznie, czyli yy, tu mam runy we woreczku. Będę oczywiście yy, losować, wylosuję poza, yy, poza kadrem, poza wizją runy. Runy są piękne, cudowne. I wylosuję po jednej runie, oczywiście znowu trzy grupy, nie? Wylosuję po jednej runie i Wy wybierzecie sobie sami, grupa pierwsza, grupa druga, grupa trzecia. I oczywiście tak, zrobimy, zrobimy taki myk, że nie mam nic pod ręką, ale dobra. Grupa pierwsza to będzie runa, czyli kwiatek, grupa druga to będzie ta śnieżynka, która często się pokazuje na wizji, i grupa trzecia to będzie misiaczek. I tak będzie to opisane. Więc zapraszam kochani, a może zapalimy sobie tutaj światełeczko. O, zawsze fajnie się świeci. Więc zapraszam kochani na dzisiejsze runy dnia. Do zobaczenia za sekundkę. I kochani, już wróciłam. I pierwsza runa, czyli osoby, które wybrały sobie takiego pięknego kwiatka mojej córki, to runa Uruz. Tak wygląda ta runa. To runa Uruz. Bardzo fajna, podoba mi się ta runa. Ona nam mówi o y, zmianach korzystnych na lepsze, o naszej mocy, o sile, o powrocie do zdrowia, o pomyślnym rozwoju naszej kariery zawodowej, o wyjściu z kłopotów, ale takim wyjściu z kłopotów, które wróży nam również znalezienie jakiejś przyczyny tych kłopotów. Karta, karta, przepraszam, runa, no karta, przyzwyczajona jestem do kart, więc w runach jestem trochę słabsza. Tu się przyznaję, dlatego że bardzo rzadko, bardzo rzadko pracuję z runami. Kochani, runa Uruz pomoże nam w dniu dzisiejszym wprowadzić w życie wszystkie nasze plany i działania. I pomoże nam też realizować się dzisiaj, realizować się i osiągnąć nasz cel, ku któremu zmierzaliśmy. Więc fajna runa przynosi nam moc i ochronę przed wszystkimi negatywnymi wpływami. Warto sobie taką runkę na przykład namalować na na ręku czy też nodze i chodzić z nią cały dzień. Ym, może nam też mówić ym, o zmianach na lepsze, o nieoczekiwanych zmianach na lepsze. Tak to wygląda. Podoba mi się taka runa dla y, grupy y, pierwszej. Grupa druga, czyli osoby, które, y, że tak powiem, wylosowały, wybrały sobie y, tą śnieżynkę, też już ją odstawię, to runa, u, u, gdzie jesteś? Ingwaz, kochani, to jest runa Ingwaz. I runa Ingwaz może mówić o takim dniu, w którym będziemy starać się y, posiąść jakąś wiedzę, nauczyć się czegoś. Karta może też, karta, przepraszam, runa, widzicie, karta. Runa może też y, bardzo dobrze działać tutaj na osoby, które chcą się rozstać z przeszłością, które chcą powiedzieć przeszłości do widzenia. Może mówić o tym, że zasługujemy na, na to, żeby odpocząć. Może mówić też o urlopie, o jakichś takich sytuacjach, gdzie będziemy chcieli troszkę się zrelaksować. To jest też pełnia szczęścia w partnerstwie, w, we wszystkich relacjach. Ta runa też może mówić o tym, że się przygotowujemy do jakiejś za mąż pójścia, czy w ogóle do ślubu na przykład, nie? Może mówić o dobrym samopoczuciu, może mówić o tym, że będziemy dziś o siebie bardziej dbali niż zwykle. Może mówić też o tym, że mm, jesteśmy w dobrej takiej sytuacji, w takiej stabilnej sytuacji zawodowej, finansowej. Może nam też poprawić pamięć, jeśli sobie ją skorzystamy z tego, żeby sobie ją na przykład dzisiaj nosić przy sobie, czy też narysować na ręku, nodze, taki chwilowy, jednodniowy tatuaż. Ona wzbudza namiętność, daje nam też sporą dawkę kreatywności, zwiększa męską potencję, ułatwia zajście w ciążę kobietom, więc runa taka wszechmocna, że tak bym powiedziała, fajna, bardzo mi się ta runa, bardzo mi się ta runa podoba i ona też mówi o tym, że możemy zakończyć pomyślnie jakieś stare, stare sytuacje, stare sprawy, więc fajnie, to mi się też podoba. No i teraz osoby, które wybrały sobie runę numer trzy, czyli wybrały sobie tego białego niedźwiadka, cudowny.
Też niedźwiadek będzie odstawiony i to jest runa, kochani, Hagalas, Hagal. Ja na nią mówię Hagal. Runa Hagal mówi o mm, takich sytuacjach, w których zmiany zachodzą totalnie niezależnie od nas. Mówi o, yy, o tym, że wszystkie zmiany, które dzisiaj nastąpią w naszym, czyli w waszym życiu, przynoszą, przyniosą wam tak naprawdę, jeżeli nawet nie są, nie, nie są te zmiany zupełnie pozytywne, one przyniosą i tak pozytywne rozwiązania, pozytywne i szczęśliwe rozwiązania. Runa y, Hagal może mówić o tym, że mm, jest pewna pomyślność przewidziana na ten dzień, jakieś powodzenie. Może też tutaj, kochani, wpadniecie na jakiś super genialny pomysł. Mogą też przychodzić rzeczywiście tutaj jakieś ostre zmiany do waszego życia, ale zmiany, które będą szły ku lepszemu. Tutaj też warto wykorzystać swoją intuicję, warto też polegać na swojej pamięci, ponieważ ta runa wzmacnia naszą pamięć i może nam pomóc w przyswajaniu jakiejś wiedzy, może nam pomóc w nauce. Musimy za, za, zaufać swoją, swojej intuicji w dniu dzisiejszym. I ta runa chroni przed wszelkimi nieszczęściami. Ona też bardzo pomaga przy takiej, przy takim bezruchu, przy takiej stagnacji, kiedy nic totalnie i kompletnie się nie dzieje w naszym życiu, nie? To ta runa może nam przynieść właśnie jakąś, jakieś mm, przyspieszenie spraw, czy też wyjście z tej stagnacji. Ale ta runa też, kochani, mówi o, ym, o naszym zdrowiu i w sensie zdrowia może nam mówić o tym, że jest szansa na powrót do, powrót do zdrowia, jest szansa na to, żeby pozbyć się takich energetycznych zakłóceń, energetycznych wahań. I może nam też, może nam też mówić, że nasz powrót do zdrowia będzie szybszy niż przewidywaliśmy.
Fajna runa, bardzo mi się po-, podoba i można, tak jak mówiłam w przypadku poprzednich, żeby wzmocnić się tą runą, yy, warto sobie ją nosić przy sobie lub też narysować na ręku, na nadgarstku, na dłoni, czy też na nodze. Ja, ja często takie, takie runy właśnie tak wykorzystuję, jeżeli y, na przykład wiem, że czeka mnie coś w tym dniu ważnego do zrobienia, to, to rysuję sobie odpowiednią runę. O runach opowiem Wam zapewne kiedyś, kiedyś. Chociaż, tak jak mówię, rzadko korzystam z run, rzadko korzystam z run, ale runy są naprawdę bardzo, bardzo pomocne, bardzo pomocne w życiu. I kochani, dziękuję Wam serdecznie. Jutro widzimy się u Leny i mam nadzieję, że te runy dziś przynios-, przyniosą Wam sporą dawkę szczęścia. Do zobaczenia. Pa, pa.